Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejny piątek na moim vlogu. Dzisiaj będzie o wyborze, który ma każdy z nas. Rodzimy się w jakiejś rodzinie, rodzimy się w jakiejś społeczności. Obowiązują nas pewne zasady. Kiedy jesteśmy dziećmi, często mamy mało do powiedzenia. To, że dzieci ryby głosu nie mają, słyszałam bardzo wiele razy w swoim gabinecie. Ale kiedy stajemy się dorośli, kiedy mamy ten głos, oczywiście pół żartem, pół serio, dzieci również mają głos i dobrze jest im pokazać, że mają prawo decydować, mają wybór. E, to wtedy często osoby, które tego wyboru jako dzieci nie miały, zaczynają żyć zgodnie z normami, które nie do końca im pasują. Wchodzą w relacje, które nie do końca są takie, jakby chcia- chcieli. Wchodzą w środowisko pracy, w którym nie czują się zbyt dobrze. Zaczynają mieć różne dziwne relacje, czy to z jedzeniem, czy z używkami, w których uważają, że nie mają wyboru. Że tak jest, że tak było, tak to zawsze wyglądało i tutaj trudno jest podjąć jakąś decyzję i trudno jest wyjść z takiego błędnego koła, bo to koło jest całkiem znajome, całkiem funkcjonujące, więc po co mieć inaczej? Przecież tutaj nie ma wyboru, jest tak jak jest, trzeba to przyjąć. W życiu nie jest łatwo. No właśnie. Życie jest wyborem. Kiedy stajemy się dorośli, wiele rzeczy staje się dla nas z jednej strony oczywiste, a z drugiej strony staje się też e, taki moment w naszym życiu, w którym musimy zdecydować, w którym musimy coś wybrać. I kiedy w domu mówiło się o tym, że dzieci i ryby głosu nie mają, kiedy w domu mówiło się o tym, że jest tak, bo tak, i nie uzyskaliśmy takiej samoświadomości, nie uzyskaliśmy takiej samodecyzyjności, nie dano nam szansy na to, żeby zobaczyć, że mamy wybór, to trudno nam podejmować te decyzje. Szukamy różnych wymówek, żeby nie podejmować tych decyzji. Akceptujemy tak, jak jest, nawet jeżeli jest źle, bo tak jest, po prostu przyjmujemy życie takim, jakim jest. A co gdyby odwrócić sytuację? Żeby przypomnieć sobie siebie z dzieciństwa, wtedy, kiedy się buntowaliśmy, wtedy, kiedy mówiliśmy nie, bo nie, wtedy, kiedy chcieliśmy zrobić coś, co nie podobało się do końca dorosłym, ale dla nas dzieci było ważne i potrafiliśmy tupnąć nogą. I gdyby wtedy zadać sobie pytanie, co to dziecko chciało, czego ono potrzebowało?
Czy ono przypadkiem nie potrzebowało tylko tego, żeby je zauważyć? Czy ono przypadkiem nie potrzebowało tylko tego, żeby zobaczyć, co jego słowo znaczy, znaczy dla świata? Może dajmy to sobie. Dajmy sobie to jako dorośli ludzie. Spróbujmy czasami zrobić inaczej niż zwykle. Zrobić tak, jak czujemy, zrobić tak, jak myślimy, tylko tu pojawia się problem. Bo czasami, kiedy wejdziemy w te schematy, to już my sami nie wiemy, co my chcemy, co my myślimy, co jest nam potrzebne, bo jest tak, a nie inaczej. Przyjmujemy, że tak to wszystko funkcjonuje i tutaj nie mamy wyboru. Życie jest wyborem. Kochasz, bo wybierasz. Nienawidzisz, bo wybierasz. Kiedy wybierasz jedną rzecz, z innej musisz zrezygnować. Daj sobie tą szansę, żeby wybrać dzisiaj to, co jest Ci potrzebne. Żeby wybrać to, co będzie dobrze funkcjonowało w Twoim życiu. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to zastanów się, gdzie boli Cię Twoje życie. Gdzie to nie funkcjonuje tak, jakbyś chciał. I zastanów się, co Ty robisz, że to nadal się kręci. Że wchodzisz w ten błędny schemat relacji, że wchodzisz w ten błędny schemat pracy, używek, nałogów, relacji z jedzeniem. Co sprawia, że mimo tego, że to nie funkcjonuje, mimo tego, że nie czujesz się z tym dobrze, robisz to po raz kolejny. Czy to przypadkiem nie daje Ci bezpieczeństwa? Poczucia zaopiekowania? Tego, że Twoje emocje w jakiś sposób przez to coś, co nie funkcjonuje, są regulowane. Jeżeli tak jest, to zastanów się, co możesz zrobić inaczej, żeby poczuć się dobrze. Jak możesz zacząć inaczej myśleć o sobie, o świecie, żeby czuć się dobrze ze swoimi myślami, żeby Twoje emocje nie kierowały Tobą, ale żebyś Ty swoim myśleniem kierował swoimi emocjami. Czasami pomocny jest w tym przyjaciel, czasami psycholog, czasami wystarczy kartka papieru i piszący sprawny długopis. Życzę Ci tego, żeby Twoje myśli prowadziły Cię w tym kierunku, w którym zmierzasz. Żebyś ustalił sobie cel i pamiętał, zawsze masz wybór. Nawet kiedy wydaje się, że sytuacja jest bez wyjścia i bez wyboru.